Witamy kolegę Szczepana, może nam się przedstawi, jaką dyscyplinę uprawia. Podejrzewam, że jakieś dźwigania ogromnych ciężarów.
No tak, w tym momencie chciałbym wrócić do trójboju siłowego. Zobaczymy, czy się uda, natomiast taki jest plan.
Czy była jakaś, była jakaś przerwa dłuższa, tak?
W startach w samym trójboju, takich wyczynowych, no to dziesięć lat prawie.
Czy była przerwa? A jakieś wyniki siłowe?
Startowałem w I P F-ie, byłem w, w, w kadrze mistrz Polski akademicki, Wielkopolski akademicki, trzecie miejsce Pucharu Polski. No i później przerwałem tam ze względów, bym powiedział, zdrowotno-organizacyjnych. Stwierdziłem, że to jest niestety za, za bardzo zaburza kwestie takie rodzinne, yy, pra-, praca, te sprawy.
To wiadomo, tak.
Natomiast w tym momencie yy, mam to wszystko jakby ułożone. No i stwierdziłem, że jak nie teraz, to już nigdy, bo mam trzydzieści siedem lat i yy, tak oceniając subiektywnie stan swojego zdrowia, stwierdziłem, że jeszcze może mi trzy cztery lata zostały. Yy, mam jakiś tam plan, żeby tonę dźwignąć, raz jeszcze nikomu się tam nie udało, zobaczymy. Jak się uda, to się uda.
Ważne, że, ważne są chęci i powrotu, nie? I treningu.
Tak.
A to jest, y, startujesz w wyciskaniu, w martwym ciągu i w przysiadach, czy jakąś konkretną jedną dyscyplinę?
Yy, to znaczy najbliższy mojemu sercu to jest e, trójbój. Dwa miesiące temu startowałem na tam Mistrzostwach Świata W P A, yy, tylko no, miałem kilka operacji kolan i tak naprawdę na pierwszy start poszło wyciskanie jako single lift i, i martwy ciąg. I to wyciskanie niestety zawsze miałem słabe, bo chociaż podobno jest tam jakaś nadzieja na, na poprawę. Skończyłem na dwieście dwa i pół, celowałem w trochę wyższy wynik, ale naderwałem piersiowy. No i później była właśnie taka chwila zastanowienia, czy, czy, czy robić te martwe ciągi. Zrobiłem martwe ciągi. No niestety przez ten piersiowy poszło to dużo gorzej niż planowałem, ale i tak na, na pierwszy start nie najgorzej, bo tam trzysta dwadzieścia sześć kilo poszło i no myślę, że teraz mi się uda już powyżej tam tych trzystu pięćdziesięciu.
Ale mięsień nadwyrężyłeś, czy, to, czy się oderwał?
Nie, naderwał się, naderwał się jakiś, już miałem na, na klatce sztangę i po prostu czułem, że no puszczam, puszczam już tam który, któryś raz.
I czułeś, że... A teraz naprawiałeś to jakoś operacyjnie? Czy na razie zostawiasz to?
To znaczy nie ma zrozumienia dla mojego podejścia do <laughs> e, takich kwestii medycznych, natomiast już miałem tyle kontuzji, że doskonale wiedziałem, że tam żadna kość nie poszła, e, w którym mniej więcej miejscu do, dokładnie czułem. Wielki siniak nie wyskoczył, pełna ruchomość została zachowana, więc e, nie, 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 no po prostu tam pilnuję, rozciągam ten piersiowy, żeby to, to się nie powtórzyło.
Czyli zostało. Czyli ograniczeń takich bardzo teraz nie czujesz, nie?
Trochę poprawiłem pozycję, bo, no bo miałem z tym du- duży problem. No zobaczymy, no chciałbym tam poprawić ten swój wynik yy, z kwietnia. Myślę, że jakieś tam dwieście dziesięć dwieście piętnaście to jest w moim zasięgu. Na ten moment nigdy wielkim wyciskaczem nie będę, natomiast się mocno nastawiam na te martwe ciągi. No i teraz jest kwestia tego jeszcze yy, nóg. Kiedyś tam treningu mi się udało kucnąć trzysta czterdzieści, to nie był jakiś tam rewelacyjny wynik, ale był chyba wyższy od rekordu Polski wtedy w I P F-ie. Yy, no teraz są zupełnie inne czasy, zupełnie inne wyniki. Ja sam już tam mówię, po kilku operacjach i wiadomo jak to będzie idzie, to jak krew z nosa od dwóch miesięcy ćwiczę te przysiady.
Pierwszy raz ostatnio założyłem taśmy. No nie wiem, chciałbym, powiedzmy tak, plan jest taki, żeby we wrześniu przekroczyć trzysta, no a później no już to, to czterysta, bo to żeby tam, tam pyknąć, to by trzeba czterysta siąść, czterysta pociągnąć, no i około dwieście wycisnąć i...
Bo kiedy masz, kiedy masz ten start naj, najbliższy, co byś planował?
Yy, najbliższy to będzie dwudziesty pierwszy wrzesień yy, Węgry. Może coś tam po drodze, ale to na zasadzie takiego treningowego startu. Bo mówię, dziesięć lat nie, nie było mnie w tym trójboju, więc chciałbym zobaczyć, jak tam teraz sędziowie te, te siady.
No. A żeby tylko tak się ograć z, z tym, z systemem, nie?
Tak się, tak się, tak się obejść, tak, no. No to taki jest plan, tam jakiś tam... <laughs> Teraz już jestem stary, więc Submasters, to tam widziałem...
No nie jesteś starym, bo masz trzydzieści siedem, ja mam czterdzieści pięć, więc jesteś jeszcze, patrząc do mnie, to młodziak, nie?
No tak, ale pewne, pe-, pewne rzeczy już minęły, tak? Już, już czuję, że, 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 że to nie jest to, co, to, to, co, co, co było.
To coś jest tym, tak, to jest.
No jest taki plan jest, no wystartować we wrześniu, yy, zrobić jakiś tam wynik, wiem, że tam tej federacji tam rekord świata jest osiemset kilo, no to chciałbym to pobić, wydaje się realne, bo tu wystarczyło powiedzmy gdzieś tam trzysta, trzysta i dwieście wycisnąć.
Nie, mi się wydaje, że jak masz chęci i w głowie poukładane, to, to jest realne, zwiększyć kalorie i na pewno będzie realne.
Tak, to, to mam opanowane, mam dietę, właściwie dwie diety, więc wszystko jest <laughs> jak należy.
To nie ma czym się martwić, siła, pój siła pójdzie, a w tym sporcie ważna jest siła, nie wygląd. Więc koledzy na pewno się uda, trzymamy kciuki i do
No, no Szczepan
Dziękuję bardzo.
zobaczenia, nie?
jeszcze tam przy okazji dodam, bo, bo Szczepan tak jest skromny, startował też w siłowaniu na rękę w M M A, także bardzo wszechstronny zawodnik, a jeszcze maratony wiem, że biegałeś, nie?
O, to... No to jak zakończy karierę, to zawsze może iść do M M A.
Tak, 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 tak. Chyba że kariera maratończyka.
To nie, bo to będzie dla niego, to będzie, to będzie trudniejsze, bo trzeba było, bo, bo trzeba byłoby ograniczyć, tak.
No, no słuchaj, ale chyba że dobrą ofertę na M M A dostanie, na przykład walka z Najmanem za, za trzysta tysięcy.
Jako maratończyk to musiałby
Tak, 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 tak. Jakby
To, to, to
ograniczyć
ktoś chciał
jesteś chętny.
ten.
trzysta tysięcy zapłacić, to tak, to, to, to bardzo chętnie.
Jesteś chętny.
Wtedy każdy by poszedł, nie?
Dobra.
Bo maratończyk to nie przejdzie, bo musiałby z jednej diety zrezygnować, to nie przejdzie.
No, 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 a, a tylko ma dwie, więc nie może, nie?
Ale w M M A jak najbardziej. W M A.
Ale tutaj Jurek potwierdzi, były takie okresy, to i tak wyglądałem nieciekawie, ale że na jednej diecie byłem parę miesięcy, pamiętam.
No.
Była dobra zmiana.
I typowo kulturystycznie ćwiczył jakiś czas, nie?
Ale to niestety no nie, nie ma predyspozycji, to było już po prostu orka na ugorze i...
Każdy ma tam inne warunki, inne ma swoje cele, nie?
No i inne, że tak powiem, jakieś tam zamiłowanie, nie?
Tak.
Nie przeskoczymy pewnych rzeczy. Mój ojciec chciał, żebym został piłkarzem, ale jak ja miałem zostać, zostać, jak ja nie lubię piłki nożnej. Nierealne, no.
Ale byś jako piłkarz dobrze wyglądał. <laughs>
Dzięki.
Tak, wtedy tak, na bramce.
Dzięki.